Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Sellasist Update, nowej serii, w której będziemy regularnie prezentować najnowsze funkcje, usprawnienia i zmiany w systemie Sellasist. W każdym odcinku pokażę Ci, co nowego pojawiło się w systemie, jak działają wprowadzone aktualizacje i w jaki sposób mogą ułatwić Ci codzienną pracę. W tym filmie opowiem m.in. o nowych akcjach automatycznych, tabelach rozmiarów w asortymencie oraz automatycznym dopasowaniu opakowań do zamówień. Pokażę także, jak stworzyć etykietę zastępczą w przypadku awarii kuriera. Na końcu zaprezentujemy nasz nowy magazyn pokazowy w Warszawie. Ostatnio intensywnie pracujemy nad rozwojem Sellasist, wprowadzając liczne nowości, które poszerzają możliwości systemu i usprawniają codzienną pracę użytkowników. W tym samym czasie bardzo mocno koncentrujemy się na optymalizacji. Znacząco poprawiliśmy szybkość działania, przebudowaliśmy kluczowe procesy i wprowadziliśmy wiele zmian pod maską, aby cały system działał płynniej, szybciej i bardziej niezawodnie niż kiedykolwiek wcześniej. A teraz zobaczmy wybrane nowości. Czas wysyłki Allegro zmieniany na podstawie akcji automatycznej. Nasza pierwsza nowość dotyczy akcji automatycznych dla asortymentu. Znajdziesz je w panelu w zakładce Administracja, Automatyzacja. Asortyment. To właśnie tutaj możesz utworzyć nową akcję automatyczną i określić jej warunki. Od teraz możesz automatycznie zmieniać czas wysyłki na Allegro, wydłużając go lub skracając, w zależności od wybranych kryteriów. Przykładowo, jeśli stan magazynowy danego produktu spadnie poniżej określonego progu, system automatycznie wydłuży czas wysyłki, na przykład z 2 do 10 dni. Dzięki temu zyskujesz czas na zamówienie lub wyprodukowanie nowego towaru, a Twoje oferty na Allegro zawsze pozostają aktualne i wiarygodne. Jeśli system wykryje, że stan magazynowy danego produktu nagle wzrósł, na przykład dostawa była wcześniej lub większa niż planowano, automatyczna akcja może skrócić czas wysyłki z 2-3 dni do 24 godzin, aby poprawić atrakcyjność oferty i zwiększyć konwersję. W okolicach Black Friday, świąt lub innych szczytów sprzedażowych magazyn czy pakowanie może działać wolniej. Sellasist może uruchomić automatyczną akcję na podstawie ustalonego harmonogramu lub przekroczenia liczby zamówień i wydłużyć czas wysyłki o 1-2 dni, aby zapewnić realistyczny termin realizacji. Wprowadziliśmy w Sellasist narzędzie, które pomoże Ci zmniejszyć liczbę zwrotów i ułatwi klientom wybór właściwego produktu – tabelę rozmiarów dla ofert Allegro. Znajdziesz je w zakładce Asortyment, tabelę rozmiarów. Możesz je importować bezpośrednio z Allegro albo tworzyć własne, dopasowane do Twojego asortymentu. Wybierasz szablon, edytujesz kolumny, dodajesz punkty pomiarowe. Pełna personalizacja.
W zakładce Integracja Allegro możesz przypisać gotową tabelę do wybranego konta Allegro w jego ustawieniach. Możesz też podczas wystawiania nowej oferty wybrać stworzoną wcześniej tabelę rozmiarów. Klient od razu widzi jasne, czytelne dane, a Ty budujesz lepsze doświadczenie zakupowe. Prosto, szybko i z realnym wpływem na konwersję. To właśnie tabele rozmiarów w Sellasist. Jak uniezależnić się od awarii API kurierów? To jest bardzo częste pytanie naszych klientów i bardzo ważne pytanie. W gorącym sezonie każdy błąd API potrafi sparaliżować pakowanie, dlatego w Sellasist wprowadziliśmy zestaw funkcji, które pozwalają dalej pracować, nawet gdy kurier ma awarię. Pierwsza to Smart Matching i 3D Matching, automatyczne dobieranie opakowań i tworzenie przesyłek. Wystarczy dodać w systemie odpowiednie opakowanie. Opakowanie znajdziesz w zakładce Magazyn, Opakowania. Następnie należy przypisać je do produktu. Smart Matching działa w przypadku jednoelementowych zamówień. Dopasuje takie opakowanie, które jest przypisane do produktu. Możesz też ustawić procentowe zwiększenie objętości, aby uwzględnić miejsce na zabezpieczenie w paczce. Robimy to w ustawieniach 3D Matching. 3D Matching za pomocą specjalnego algorytmu dopasuje opakowanie do zamówień wieloelementowych. Oczywiście każdy produkt w asortymencie musi mieć uzupełnione wymiary, ale tutaj też przychodzimy z pomocą i mamy rozwiązanie dla firm, które nie mają wszędzie wypełnionych wymiarów, ale o tym opowiem za chwilę. Funkcje Smart i 3D Matching są szczególnie przydatne, gdy mamy pewność, że wymiar paczki będzie odpowiedni dla konkretnego produktu. W takiej sytuacji możemy dodać opakowanie do produktu ręcznie, a system na podstawie historii zamówień automatycznie dopasuje właściwe opakowanie. Wkrótce na naszym kanale pojawi się obszerny materiał na ten temat. Aby przetestować nową funkcję, zgłoś się do biura obsługi klienta. Nowy tryb podglądu aplikacji WMS, czyli co zrobić, gdy nie mamy uzupełnionych wymiarów, a chcemy korzystać z 3D oraz Smart Matching. Uzupełnijmy je za pomocą naszej nowej funkcji. Chodzi o kontrolę danych produktowych w WMS, dzięki której szybko uzupełnisz brakujące wymiary oraz wagę. W specjalnym trybie na kolektorze skanujesz produkty lub wybierasz odpowiedni tryb samego kolektora. Wymiary są wymagane w nowej funkcji Smart oraz 3D Matching, a to jest szybki sposób na uzupełnienie tych danych. Największą zaletą tego rozwiązania jest to, że nie musisz samodzielnie wyszukiwać produktów bez uzupełnionych wymiarów. System sam je wyświetli i pomoże Ci je uzupełnić. Funkcja ta jest dostępna dla wszystkich klientów korzystających z naszego WMS-a. Efekt? Magazyn działa płynnie, nawet w poniedziałkowe godziny grozy. A Ty nie jesteś uzależniony od kaprysów API kurierów. To właśnie najnowsze usprawnienie Sellasist. Kolejna nowość – etykieta zastępcza.
Gdy kurier się wysypie, włączają się etykiety zastępcze. Pakujesz dalej, a po skanowaniu system sam generuje właściwy list przewozowy. Zobaczcie, na czym ta funkcja polega w naszym magazynie pokazowym w Warszawie. Wyobraźcie sobie sytuację, w której nie możecie wydrukować etykiety, etykieta drukuje się długo, są jakieś problemy techniczne u przewoźnika. Czasami tak się zdarza. Nie chcemy jednak przerwać procesu zbierania, procesu pakowania, bo mamy na przykład przygotowane wcześniej zamówienie. Co możemy w takiej sytuacji zrobić? Dzięki Sellasist możecie przygotować tak zwaną etykietę zastępczą. Jest to etykieta, która pozwoli nam później już po zebraniu, spakowaniu zamówienia przygotować tą właściwą etykietę w momencie, gdy już system przewoźnika będzie działał bez problemu. Jak to działa, jak wygenerować taką etykietę zastępczą? Będąc już w procesie pakowania, czyli na tym ostatnim etapie, gdzie tak naprawdę chcemy wydrukować tą etykietę, ja mam w tym momencie na moim komputerze, na moim stanowisku przygotowanego asystenta pakowania, mam WMS-a uruchomionego, mam produkt, który chcę spakować, skanuję więc ten produkt i teraz w tym momencie wystarczy, że wybiorę etykietę. No i to jest etap, na którym chciałbym już stworzyć tą właściwą etykietę. Klikam moją etykietę, no i tej etykiety nie mogę wygenerować, coś się dzieje, jest problem. Klikam więc wygeneruj etykietę zastępczą. No i w tym momencie zostaje wygenerowana etykieta zastępcza. To nie znaczy, że ja muszę później drugi raz pakować tego produktu. On jest gotowy, on jest spakowany. Ta etykieta zastępcza sobie będzie tutaj na nas czekała. No i powiedzmy po godzinie, po dwóch dostajemy informację, InPost działa, wszystko jest ok, możemy działać. No to co robimy wtedy? Biorę moją etykietę zastępczą, skanujemy moją etykietę zastępczą i jak widzicie z powrotem drukuje się etykieta, ale już ta właściwa, czyli mamy normalną etykietę Allegro Delivery, możemy to wysłać, przyjeżdża kurier, odbiera przesyłkę, nie tracimy czasu na ponowny proces zbierania pakowania, ponieważ ta mała tutaj etykieta zastępcza pozwala nam przeczekać ten okres, gdzie mamy jakieś problemy z kurierem, a jak problemy miną, możemy już wygenerować tą właściwą etykietę i przystąpić do dalszej pracy. W październiku mieliśmy okazję pojawić się na e-commerce Expo w Warszawie. Każdy odwiedzający mógł podejść, porozmawiać z nami i przetestować działanie naszego systemu WMS. Jeżeli przegapiłeś te targi, koniecznie obserwuj nasze media społecznościowe, żeby dowiedzieć się, gdzie będziemy następnym razem. Na naszym kanale YouTube pojawiły się też nowe materiały, w których szerzej omawiamy wybrane nowości. Zachęcam do obejrzenia filmów o multiakcjach, polach cenowych oraz zamówieniach cyklicznych. Dodaliśmy również wiele nowych integracji, w tym integrację Temu. Na kanale znajdziesz webinar i film podsumowujący możliwości, jakie ta platforma oraz nasza integracja daje użytkownikom Sellasist. Link do wszystkich materiałów znajdziesz w opisie.
Sellasist Labs. Zapraszamy również do Sellasist Labs, czyli miejsca, w którym nasz system naprawdę ożywa. To nie jest zwykły magazyn, tylko showroom technologii, w którym możesz zobaczyć, jak Sellasist działa w realnym środowisku. Od obsługi zamówień, przez logistykę, po integrację z marketplace'ami. Sellasist Labs to również przestrzeń testów i wymiany wiedzy. Tutaj spotykamy się ze sprzedawcami, partnerami i zespołami, żeby sprawdzić nowe rozwiązania, dopracować je w praktyce i tworzyć narzędzia, które realnie podnoszą efektywność e-commerce. Kto może przyjść? Każdy sprzedawca online, który chce sprawdzić procesy, przyspieszyć obsługę zamówień i zobaczyć, jak wygląda nowoczesne zaplecze logistyczne oparte o Sellasist. Niedługo będzie dostępny formularz, przez którego będziecie mogli zalogować się i zarezerwować spotkanie w naszym magazynie. Pierwsze otwarte spotkanie odbyło się 27 listopada. Kolejne daty będziemy ogłaszali wkrótce. Będą również możliwe umawianie spotkań indywidualnych. To tylko część z wielu nowości i usprawnień, które dodaliśmy w ostatnim czasie. Szczegółowy opis wszystkich nowości znajdziesz na stronie głównej po zalogowaniu do systemu. Dodaliśmy szereg usprawnień, m.in. w integracji DPD, w tym wiarygodny wybór punktu z mapy i obsługę nowych usług dodatkowych. W szablonach wydruków pojawiły się nagłówki, stopki i nowe zmienne, które ułatwią personalizację dokumentów. Moduł dokumentów zyskał liczne ulepszenia, od lepszej obsługi korekt i importów po nowe opcje serii i rozszerzone wsparcie dla integracji z fakturownią i WFirmą. Sporo zmian pojawiło się również w integracji Allegro. Nowe usprawnienia zamówień, rozbudowana sekcja Pasuje do, zarządzanie tabelami rozmiarów oraz lepsza obsługa dyskusji. Usprawniliśmy także filtrowanie kategorii, ułatwiając analizę produktów w zależności od tego, czy są przypisane jako główne czy dodatkowe. To tylko szybki skrót, a pełna lista ostatnich nowości obejmuje aż 42 pozycje. Zaglądajcie na nasze media społecznościowe i na kanał YouTube, żeby być na bieżąco. W tym filmie to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.